Czego ode mnie chcecie, piękni żołnierze, że was umyję jak dzieci, że wam jak dziecko uwierzę, że mleko z mojej piersi słodsze jest od maku, że moje wargi są z cukru, że moje włosy są z laku. Czego ode mnie chcecie, chłopcy z podwórka, że was nakarmię jak matka, że was pocieszę jak córka, że kiedy niemieckie rakiety rozerwą was jak dynamit, zrobię dla was recital i grób między nogami. <laughs> Czego ode mnie chcecie, koleżanki aktorki? Skończyły się środy z dżinem, skończyły pijackie wtorki. Komu mam was przedstawić? Wasze piersi i biodra, i talent, i mądrość, i umiar, i to jak każda jest dobra. Czego ode mnie chcecie, psy wychudzone w piwnicach? Że wezmę każdego do domu, że czeka tam tłusty sznycel? Czego ode mnie chcecie, koty półmartwe i myszy? Że wam daruję łut szczęścia, kąt pełen ciepła i ciszy? Tylko tyle mogę wam dać! Glami błysk, błysk i blask, sceniczny czar, mój trik i dar. Z papieru skarb, brylant ze szkła. Tylko tyle mogę wam dać! Glami błysk, błysk i blask, sceniczny czar, mój trik i dar. Z papieru skarb.
Tyle mogę wam dać, glam i błysk, błysk i blask, czar, mój trik.
Ej! Ej, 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 ej! Ja tu gram! Ja tu zagrałam!
Ej, ja to gram, ja to zagram.
Ile mamy latek? Trzy?
A skąd pomysł, że to ty masz być Iną Benitą?
Zawsze dostaję główną rolę.
<laughs> Po pierwsze, to chyba nie jesteś znowu ostatnio aż tak szalenie obsadzana. A po drugie, pani reżyser K jeszcze chyba nie zadecydowała.
Zobaczymy.